Electro. Electro.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krupier i witam w kolejnej kampanii gry Heroes of Might and Magic jeden. Jest to kampania The Wounded Land. Nie wiem, co to w sumie znaczy, nie wiem, Ziemia Nieumarłych? Chyba. Nie, nie, nie. Dobra, nie będę wam lepiej mówił, bo nie znam się tak dobrze na angielskim, a nie chcę was wprowadzić w błąd. Także cóż, jedziemy. Trzeci scenariusz. Gramy dalej rycerzem. W ogóle myślałem, dlaczego, wow, cały czas gram rycerzem, a wybrałem kampanię rycerza. Także, <clears throat> także teraz mam. Okej, no to widzę, że jestem w jakimś tutaj miejscu. Dobra, no to co będę przedłużał? Jedziemy, zaczynamy. Archery Range. Teraz jest sobota, pewnie y, ten film wrzucę jakoś... Ym, może, może we wtorek, może w środę, coś takiego. Także pewnie będziecie oglądać jeden odcinek po drugim. Ja zrobię specjalnie odcinki krótsze, żeby jak najwięcej, póki mam dużo czasu, móc zrobić właśnie więcej tych odcinków. Specjalnie dla was oczywiście. I żebyście nie myśleli, że wow, nie ma internetu, to pewnie siedzi i będziemy znowu czekać tygodniami na odcinek. Otóż nie. Na odcinek wcale nie będziecie musieli czekać, wręcz przeciwnie. Teraz poczekacie sobie parę dni i zobaczycie po prostu no, więcej odcinków. Nie zdążę zrobić... Aha, tu już wykupiłem. Yy, dobra. I zobaczycie więcej odcinków od razu, po prostu wszystko. Yy, o Jezu. Skupmy się lepiej na grze. Hmm, szkoda, że tu nie ma autowalki. Przydałaby się. Hmm, z tych w sumie zniszczę. O, pierwsza walka. Mam nadzieję, że dźwięki nie są za głośno. Teraz starałem się jakoś tak wyprofilować ten dźwięk, bo nie wiem, czemu nie mogę nagrywać dźwięku z gry. Być może, że nie wiem, ta gra może nie obsługuje, albo ja czegoś nie umiem zrobić. Nie wiem, nie wiem. Ale myślę, że dźwięki z gry to chyba nie są aż, znaczy nie są tak bardzo potrzebne. Hmm. My sobie tak będziemy chodzić.
Nie mogę się doczekać kampanii yy, Barbarzyńcy. Z Herosa jedynki to chyba barbarzyńcami najlepiej mi się grało. Z powodu tego, że tam są mm, trolle i w ogóle i nie wiem, jakoś mi się podobało i zaraz w sumie na równo jest ten zamek rycerski, jakoś mi się spodobał. O, wioska. Musimy tu zaraz podbić kopalnię drewna. Nie wiem, czemu ja tego od razu nie zrobiłem. Myślałem nad zrobieniem playlist, żebyście nie szukali, yy, może niektórzy, tak jak już tam od parę odcinków wcześniej mówiłem, żeby no każdy, może nie każdy, ale osiemdziesiąt procent ludzi, co grali w Herosa jedynkę, grali w kampanię, no to te pierwsze misje znają. A szczególnie te pierwsze dwie, czy tam te właśnie pierwsze trzy. I pewnie by chciało sobie obejrzeć tam jakieś następne, czy coś, co tam jest dalej, a nie chce im się y, kupywać specjalnie gry i grać, czy tam ściągnąć, jeżeli się da za darmo i, i w ogóle, i żeby sobie zobaczyli, no to dlatego ja zrobię coś takiego, żeby mm, podzielić y, podzielić playlistę na playlisty, w sensie, że y, playlista Herosa jedynki jako jedna i poszczególne playlisty na każdy scenariusz. Myślę, że tak się da zrobić. Co my tu mamy? Obym nie musiał szukać jakiegoś obeliska. Ciekawe, ile tu jest tych komputerów. Tak mi wygląda jakby... Nie no, cztery muszą być, no tak. O ile zamków tu jest? Pewnie jest sześć albo osiem razem. Z wioskami oczywiście licząc. No i tutaj w ogóle nic nie kupiłem chyba, kolejkę wcześniej. Yy, czy to jest mi potrzebne? Ten artefakt chyba nie. Ale rtęć jak najbardziej. Zobaczymy. O, już następna wioska barbarzyńska. Barbarzyńców. <laughs> Barbarzyńska w sumie. W sumie to też chyba dobre określenie. Który mamy dzień? Siódmy. O, to ja tu zostanę gdzieś bliżej. No nie, no nie, miałem blacksmith kupić. I teraz stracę niepotrzebnie. Aj, błąd zrobiłem. A, no nic, okej. I teraz kupimy sobie na blacksmith. Później max. Sobie och, klawiaturkę wysunę, będzie mi łatwiej i szybciej, myślę. I pasterze sobie kupimy. Okej, teraz, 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 teraz. Tutaj na tą kopalnię idziemy. O, przyłączają się, świetnie. A tym sobie zwiedzimy tutaj te tereny.
Mogę coś kupić, bo nie chcę... A nie, dobra, wykupiłem. Hmm. Teraz z góry mi chyba jedynie i z dołu może mi wyjść. Hmm, przejmiemy to, przynajmniej tam więcej kasy, o ile mi się uda wygrać to, ale myślę, że chociaż tych jest dwadzieścia jeden. A czarów nie mam. No i chyba nie, chyba nie, nie, nie. Przeliczyłem się. Troszeczkę się przeliczyłem. No chyba, że pasterze coś tu zdziałają, aczkolwiek wątpię. Ale to jest taki bohater i tak i tak do zbierania. O, pięćdziesiąt. Nie, nie, to jest przegrany. <laughs> Spodziewałem się ich trochę mniej, no ale cóż. Przegraliśmy. Zamek, zamek, zamek. Arena walk. Hmm. Na razie nie będziemy jej przy-, przejmować. Pójdziemy po prostu dalej, szukać komputera. Hmm, czary. Kurde, rycerze nigdy nie mają tych książek yy, zaklęć na początek. To mnie właśnie kurde denerwuje. Hmm. Teraz taka chwila ciszy, bo się trochę skupiłem na grze, wybaczcie. Tak to jest czasami. A szczególnie ci, co grają w Herosa w pojedynkę, to pewnie wiedzą, że mm, przesiedzieć nad takim jednym scenariuszem cztery pięć godzin i nic nie mówić, to, to się trochę wkręca, bo się człowiek <laughs> na grze skupia, ale no cóż, trzeba też jakoś tą grę skomentować po swojemu. O, tutaj mamy już kopalnię pierwszą. Yy, chodzi mi o kopalnię rtęci pierwszej. Pierwszą. Katedra dwadzieścia, ja mam dziesięć. To nie mamy. Dobra, kolejny dzień, dzień szósty, miesiąc który? Dziesiąty. Aha, bo to jakoś tak śmiesznie leci. Że mi się cały czas dni tam liczą i w ogóle. Eee, przyłączyć się chcą. Kto? A, Zorro. Kto to w ogóle jest? Jak oni się nazywają? Roach. Hmm, populacja. O, artefakt. Bezbronny sobie taki leżał?
Hmm, tutaj na razie nic nie widzę, ale chyba pójdę tam na dół. Tylko sobie wykupię tych, co tutaj mam. Hmm. Kurde, już dziesięć minut nagrywam, już no, niecałe pół mapy mam. <laughs> Znaczy, no i jeszcze nie aż takie niecałe, ale no już tak trzydzieści procent. Aha, to już wykupiłem wszystkich. Może Gildia Magów. Oby jakieś czary, proszę, proszę. No nie, no w sumie Bless, no to, to coś tam daje. Może się przyłączę, no spróbujemy. No, wiedziałem. Hmm. Nie lubię z łucznikami walczyć, jak jestem takim zamkiem, gdzie oni mają takie ograniczone ruchy do połowy. Z łucznikami to się walczy, nie wiem, na dystans albo jednostkami, które latają. Albo właśnie takimi, co mają takie długie ruchy. No tak to się elegancko, ładnie, szybko je zablokuje. I tyle. I przy kontrze to już sami giną. Raz się kiedyś przeliczyłem, to miałem... Poszedłem nie tym bohaterem, a tam tym drugim miałem taki do zbierania i tam chyba miałem z dziesięć krasnoludów. I kurczę, wziąłem, zaatakowałem łuczników, a zapomniałem, że to, <laughs> że to nie ten, nie tym bohaterem miałem. Oj, szósty, zostanę, zostanę. Nie tym miałem bohaterem zaatakować i chyba miałem, kurczę, nie wiem ile ich tam miałem, ale nie wiem, no przykładowo chyba tam z dwadzieścia miałem, bo więcej nie. I miałem właśnie łuczników, a krasnale mają właśnie dwadzieścia życia. Co? Plaga? No nie. To się nazywa szczęście. No i się przeliczyłem i kurczę, doszedłem do połowy i puch, nie było. Ech, dobra. Oni się do mnie przyłączyli. Gdzie ich? Aha, w zamku ich odstawiłem. Dobra, dobra. Mogłem sobie tak trochę poćwiczyć, yy, poćwiczyć przed nagraniem. W sensie takim, że no nie nagrywałem trzy dni. Że trochę tak, yy, wiecie, no nie, nie mamy jakiejś specjalnej później godziny, żebym był zmęczony czy coś, jest piętnasta trzydzieści cztery. Także myślę, że spokojnie tutaj nie chodzi o zmęczenie, tylko tak wiecie, no po prostu się nie nagrywa kilka dni i już jest tak, tak inaczej, że wow, trzeba do czegoś wrócić i to jest taki to pierwszy raz. Tak samo jak przychodzicie do szkoły, yy, Po, nie wiem, jakiejś tam niedzieli, gdzie w niedzielę Bóg wie co robiliście, no to wiadomo, jest to na siódmą rano, do szkoły, jest takie nie chce się i w ogóle, a w moim przypadku to jest nie tyle, nie, nie o tyle, że się nie chce, a o tyle, że, że no, nie wiem jak to określić, no, ale nie, nie chodzi o niechcenie, ani o zmęczenie. <laughs> Takie nie wiem, no. Trudno mi powiedzieć, jak, jak to mogę nazwać, o może tak. Wezmę autowalkę, bo teraz mi się coś przypomniało. Yy, nie wiem, nie mam teraz yy, internetu, także nie mogę zobaczyć, jaki to był nick, ewentualnie może jakoś dokleję później, czy coś, nie, albo w adnotacji podam nick yy, yy, gościa, który mi napisał coś takiego, że yy, mam się sprawdzić w Minecrafcie, coś takiego. Się pierw mnie pytał, czy grałem, ja powiedziałem tak, tam zobaczyłem, yy, co to jest ten cały tam Minecraft i w ogóle. I nie wiem, jakoś mi nie przypadł, nie przypadł, nie przypadł mi do gustu. Ła! No i on się zapytał, czy, nie wiem, czy go nie nagram, czy coś takiego. No ja mu powiedziałem, że, że nie, że w ogóle, że ma tam... I zacząłem polecać tam y, niektóre osoby, żeby sobie tam pooglądał i on mi odpisał. Napisał, że, że on ich ogląda i w ogóle, ale chciałby zobaczyć, jak ja tu nagrywam. A ja mówię, że przecież to nic specjalnego przecież, to jest tylko nagrywanie gry, gdzie dzisiaj, na dzisiejszym polskim YouTubie nagrywanie Minecrafta to jest taki priorytet. W sensie, wiecie, że będzie ktoś nagrywał, to pewnie zacznie od Minecrafta. Nie mówię, że wszyscy, ale tak, no ci, co tak dopiero zaczynają, to zazwyczaj, tak jak zauważyłem, yy, przynajmniej tak jak ludzie kogoś subskrybują, to patrzę sobie na te kanały i widzę, że mają na przykład tam, patrzę, przeglądaj filmy i mają tam jakieś tam z trzy cztery odcinki, tam Let's Play Minecraft i kończą na tym, bo, bo coś, bo tam, bo głos, nie wiem, bo dźwięk, bo mikrofon, tam różne czynniki. No. Zaraz, zaraz, gramy w Herosa. Temat Minecrafta na inny dzień, dobra? Przewiniemy trochę te bzdury. Czysty Armagedon. No już idzie tutaj dwóch na mnie. Dobra, dokończając, nie Dobra, dojedziemy sobie do zamku i skończymy odcinek. Bo ja zacząłem gadać, znaczy mówiłem jedno, drugie robiłem, nie wiem. Muszę się jeszcze chwilę jeszcze chyba odczekać do nagrywania, bo to jest spontan. Słyszycie sami, to jest spontan. Dobra, jesteśmy w zamku, jest dzień trzeci, wykupimy sobie tu wszystkich. Dość już gadania o innych grach, gramy w, w Herosa. Także jeszcze raz tak krótko powiem na koniec. Yy, nie, nie zagram w Minecrafta. Ja lubię sobie tylko patrzeć, jak ewentualnie ktoś inny sobie tam pogra, nie wiem, jakieś tam... Ale ja <laughs> nie, nie będę nagrywał. Dobra, yy, to tyle chyba z tej pierwszej części tego, tej kampanii. To jest kampania trzecia, Wounded Land, czy coś takiego. I tyle, no. Komentujcie, tylko pamiętajcie, nie hejtujcie mnie za tego Minecrafta, bo to jest tylko moje osobiste zdanie. Dobra, komentujcie, ocencie ten materiał, jeżeli wam się spodobał i subskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie być zawsze na bieżąco i wiedzieć, co się na moim kanale zawsze dzieje. Także na razie i trzymajcie się. Cześć. Miłego weekendu. No, wy to zobaczycie po weekendzie, no ale cóż. Miłego weekendu. <laughs> Na razie, trzymajcie się. Cześć.